W poprzednim odcinku. Kolejna bardzo ważna rzecz. Słuchajcie, za każdym razem jak ktoś mi kurwa na TikToku napisze, co to jest za gra, to autentycznie będę was kurwa lokalizował, przyjeżdżał i walił lepę na dziąsło, nie?
Zobaczmy, co mi powie staruszek.
Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Christmas i kontynuujemy Days Gone. Moi kochani, wyjątkowo bez kamerki, ponieważ najzwyczajniej na świecie, umówmy się, nie chciało mi się rozkładać green screena przez wzgląd na to, że nie mam zbyt wiele czasu. Słuchajcie, o Boże, muszę odejść od tych leszczy tutaj, bo jest tragedia ciężka. Słuchajcie, bardzo dziękuję za wszelkie komentarze i tak dalej. I słuchajcie, kontynuujemy serię. Mam nadzieję, że seria wam się podoba. Jestem mega wkręcony w to wszystko i zajebiście zastanawia mnie, dlaczego ten sam pan porucznik czy ktoś tam ma ten cholerny pierścień.
Czujesz się już lepiej?
Mam nadzieję, że się tego dowiemy. A tymczasem nie zapomnijcie zostawić lajka, jeżeli jaracie się na serię. Tymczasem, no cóż, kontynuujemy. Zobaczymy, co nas czeka. Kurde, trochę żałuję, że nie możecie mojego pyska zobaczyć, bo chyba trochę mniej wyświetleń się robi, jeżeli nie pokazuje się mordy na YouTubie, prawda?
Szykujemy się do trasy. Wybierasz się?
Jestem gotowy.
Włożyłeś w to sporo roboty.
Ta, trochę.
A to, co mogę wam powiedzieć, to to, że tutaj jest naprawdę sporo upgrade'ów do motocykla. Tak, by the way. Off-game'owo się rozejrzałem, więc... Znaczy off YouTube'owo.
Dobry jesteś? No, jasne, jasne, że umiem.
Pytasz dzika, czy sra w lesie?
Będziesz musiał się wykazać. Zobaczymy, czy nadążysz, St. John.
Typie. Mnie w ogóle bardzo ciekawi, co tu się w ogóle dzieje. To wszystko jest wypalone. Czy oni wypalają trawy, żeby świrusy nie miały co jeść, czy to...
Co tam się stało do cholery? Znaczy, to mi wygląda na pożar lasu, ale... O!
O mój Boże, prawie umarłem. <laughs>
Co tam się stało do cholery?
Ale
Znaczy, to mi wygląda na pożar lasu, ale pniaki są zwęglone, więc to oznacza... To oznacza, że drzewa ścięto, zanim zaproszono ogień.
Masz czuja. Nazywamy to martwą strefą. Używamy drewna do budowy barykad, a potem wypalamy i karczujemy ziemię. Z posterunku jesteśmy w stanie zobaczyć hordę, zanim do nas dotrze.
A, dobra, w ten sposób.
I co? Chcecie spalić też wszystkie budynki, żeby draczki i rojaki nie miały gdzie nocować?
Znasz się na świrusów, co?
Mówiłem, spędziłem w syfie dużo czasu. Więc taki jest wasz plan? Bojówka zamierza spalić wszystko do gołej ziemi?
To jest wojna, St. John. Żeby wygrać, musimy zrobić wszystko.
Wojna?
No dobra, ale...
Myślisz, że co? Przecież byłeś w syfie.
No, ale to nie jest wojna, no.
Widziałeś tę Jedyna rzecz, która jest w stanie ich powstrzymać, to armia. Nasza armia.
Trzeba będzie czegoś więcej niż armii.
Plan już jest.
Na przykład głowy.
Jeśli pułkownik pozwoli ci dołączyć, to dowiesz się reszty. A propos Silver Lake, pytałeś się ocalałych. Szukasz kogoś konkretnego?
Co? Nie, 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 nie za bardzo. W sensie, słuchaj, było kilka osób, z którymi jeździłem. Pomyślałem, że może trafili tutaj.
A już myślałem, że kogoś ścigasz. Jako łowca nagród.
Nie, nic z tych rzeczy. Ścigałem już ludzi na długich dystansach, ale nigdy na tak długich. Nie warto.
No dobra, a dlaczego nie powiesz mu, że szukasz Sary? W sumie to on ma pierścień, więc to też może być taki temat trochę śliski. No, nie ukrywam, że ciekawi mnie temat.
Hej, kapralu, kapitan tu jest! Gotowe, sir.
Tylko pamiętać o znaczniku.
Tak jest.
Mhm. Dobra, to wy wracajcie na Diamond Lake. Zgarnąć Taylora bodajże?
Tak jest.
Ta, do pułkownika z nim. Będę 1800.
Sir?
Wojskowy czas, kapralu. Powinniście już to wiedzieć.
Aha, tak jest.
Wypierdalać mi stąd.
Tak jest.
Ale on jest przyjemny, kurwa, do tych ludzi.
Masz tam coś?
A jak długo ten Vasquez się z wami wozi?
Vasquez. 2 tygodnie, może więcej.
Nie próżnował.
Co do kurwy.
Mieliście może problemy z transportami, ataki łupieżców?
No.
Okej, no to będziemy szli na piechotę.
Czemu na piechotę?
Bo Vasquez wybrał się tu w jakimś celu. Na motocyklu go nie wyśledzę.
Jasne.
Vasquez? W sensie...
Od czego zaczynamy?
Padał śnieg, więc nie będzie żadnych odcisków butów. Chodźmy, chcę zajrzeć do tej chaty.
Dobrze, będę za tobą.
No dobrze, w takim razie... W poprzednim odcinku nie powiedziałem wam tego, nie dałem rady, ponieważ gdzieś mnie coś zgubiło. Chciałem powiedzieć, że fajnie by było tego wścieklaka
Kolejne trofeum.
O, jak miło. Właśnie oskurować albo zebrać jego ucho. Ale jak widać, udało się to zrobić nawet i teraz, także nic nie mówiłem jak coś. Dobrze, czego my szukamy? Na pewno rzeczy. I zabawka dla psa, czyżby? Wrócimy do Boozmana i powiemy mu: ej stary, mam dla ciebie zajebistą zabawkę, którą, no wiesz, możesz dać swojemu małemu, słodkiemu psiakowi. Dobra, do brzegu, bo ja tutaj pierdu pierdu, a tu trzeba wykonać zadanie.
To mówisz, <clears throat> że ukradł jedzenie i amunicję?
Zgadza się.
Bo widzisz, te racje są niedojedzone. Wygląda na to, że twoi ludzie trafili na niego, kiedy się tego nie spodziewał. Jego motor stoi przed chatą, a to oznacza, że koleś uciekł tyłem.
To, co jeszcze chciałem wam powiedzieć, korzystając z okazji,
Znalazłeś coś?
Ktoś przeciął siatkę.
że mnie nie widzicie, to to, że ja kiedyś, nawiązując do tych starych filmów moich, które niestety usunąłem, to zdarzało mi się bardzo często nagrywać filmy właśnie w ten sposób, w sensie wszystko, co robiłem, chciałem robić, wiecie, bez kamerki i tak dalej, żeby na dobrą sprawę samą charyzmą i głosem prowadzić serię.
Nie ma gdzie. Czekaj, czekaj chwilę. Popatrz, tu coś jest.
Ale
No, mamy rzecz.
umówmy się, że jednak z twarzą jest troszkę łatwiej.
Tędy.
Ja się może uleczę przy okazji. Kurde, takie no nieprzyjemne są. Może tutaj coś leży? Se, leży, nie? Dobra, nieważne. Nie ukrywam, że
Czekaj, czekaj, czekaj.
Co tam znalazłem?
łatwiej jest trochę...
Łuskę po naboju. Wychodzi na to, że koleś musiał się zatrzymać, żeby do czegoś strzelić. Chodź, na dole.
Dobrze, sorry, jakby nie chcę przerywać dialogów, ponieważ dla mnie najważniejszą zasadą robienia gier komputerowych, mam na myśli nagrywania gier komputerowych, jest kwestia tego, że na spokojnie mogę z wami rozmawiać w momencie, kiedy nie rozmawiałem główne postacie, ani nie dzieje się jakaś wartka akcja. Dlaczego o tym mówię? Otóż dlatego, bo bardzo wielu twórców robi ten błąd. Aha, czy ja muszę tu podejść trochę chyba.
Zarażo.
No już, wyjebuj!
Co ty robisz? To w ogóle działa? Krzyczenie na wilka?
To zależy.
O Boże, biedny się zablokował.
Tego, czy jest głodny.
Uważaj, więcej wilków!
Widzę je.
O mój Boże.
Więc to, co chciałem powiedzieć, <laughs> sorry, właśnie to jest to. To, co chciałem powiedzieć, to to, że nie zamierzam przerywać głównym bohaterom i tak dalej.
To jest trochę warte.
Dialogi, cutscenki, wszystko jest jakby istotne, bo jesteście tutaj trochę dla mnie i trochę dla gry.
Muszę się temu przyjrzeć.
Jedyne, co robię, to staram się, byście bardziej byli dla mnie niż dla gry.
Racje żywnościowe mu nie wystarczyły. To był czysty strzał. Prosto w głowę.
Ale wiecie, jak to działa.
Wilki pewnie usłyszały strzały i stwierdziły, że chcą go bardziej niż Vasquez.
Tak, reszta watahy zaatakowała z tamtej strony, czyli od wschodu.
Nie zawsze się to uda.
Myślisz, że przegoniły Vasqueza i zostawiły jednego, żeby pilnował truchła?
Ach, tak podejrzewam.
Chodź, sprawdzimy, czy masz rację.
Kurwa, to wilki w ten sposób działają, to są mądre zwierzaki w sumie.
Dużo macie tutaj wilków? W sensie normalnych, niezarażonych.
W zasadzie prawie codziennie je widzimy.
Jak byłem mały, nie było w Oregonie żadnych wilków. Może parę kojotów, ale nie wilków. Zostały wybite przez rancherów i farmerów. No i gości od tartaków.
Wychodzi na to, że powracają w wielkim stylu.
A w wielkim stylu jeszcze jest ich dużo i są niebezpieczne. Ale jeszcze wracając do tych starych gier, strasznie żałuję, że pousuwałem niektóre nagrania, bo teraz mógłbym się spokojnie pośmiać albo zrobić jakiś rewind <laughs> tych starszych nagrań, z
Czekaj, czekaj.
Co tam masz?
których
Jakiś plecak.
Jeden z naszych.
no umówmy się, że nie było
Wydaje mi się, że
Zrzucił plecak, żeby jakoś uciec.
to jakieś cudowne
żeby zyskać po czasie. Wylądował na dupie, próbował uciec, ale wtedy skoczył na niego wilk.
i
Vasquez musiał go zabić. Dwa strzały.
Wiesz to wszystko ze śladów?
Tak.
co kurwa, zdziwiony? Gościu? Jakiś typ z syfu nagle mówi ci tyle rzeczy po informacji z samego plecaka, a ty jesteś zdziwiony, jesteś kurwa kapitanem tej bojówki, gościu? Weź się lecz, albo nie wiem, książki kurwa zacznij czytać, typie. W każdym razie trochę żałuję, że je pousuwałem. No ale cóż, kiedyś wydawało mi się to fajnym pomysłem, teraz wydawało mi się to głupim pomysłem. Coś słyszę.
Czekaj, Chrisie, widzę ruch.
Teren pogrzebowy Niro.
Chyba nie jest zaznaczony.
Uuu.
Te miejsca są rozsiane po całym terenie.
No, może to wyjaśnia, dlaczego Vasquez tędy szedł. Musimy to ominąć.
Dokładnie taki miałem plan.
Tak? No to dawaj. O, ten ma na przykład kałacha na plecach, ale to...
Prowadź, wodzu. Muszę przyznać, że mam już dość uciekania i chowania się przed tymi sukinsynami.
Powiedzmy, że nie będę się rozwodził na temat
Walczyłeś kiedyś z Rojem?
Walczyłem, walczyłem. Wystarczy tylko się nie
broni palnej od 32 odcinka Days Gone'a.
Jeśli chcesz dołączyć do musisz być skupiony na misji.
To
Nie jesteśmy tutaj, żeby walczyć ze świrusami.
umówmy się, <laughs> że nie zamierzam się narażać dalej.
Walka ze świrusami. Pasują do siebie.
Ale ja pierdolę. Obawiam się, że przyjdzie ten moment, kiedy będę musiał z nimi stoczyć bój.
Okej, musimy się trochę oddalić od tych grobów.
I trochę boję się, że zacznie
Jak zrobi się trochę chłodniej, naleci tu ich jeszcze więcej. Mam wrażenie, że te bydlaki potrafią kurwa z kilometra.
się to wszystko już
Częścią strategii wypalania i karczowania jest szukanie terenów pogrzebowych, rozkopywanie ich i palenie do gołej ziemi.
tutaj.
No to życzę powodzenia. Sam widziałem ich całe setki. I to tylko w tej części stanu.
No, od czegoś trzeba. Dobra, to gdzie teraz?
Idziemy dalej na wschód. Hej, przed nami jest droga.
O,
Czekaj chwilę.
coś czuję, że to się tu po prostu, kurwa, zacznie. Jedną z misji będzie wymorduj ludzi gdzieś tam, w sensie tych, no, tę hordę całą. I tutaj się zacznie. Tylko że oni mają wojskowy sprzęt, więc mam nadzieję, że będzie łatwiej.
I co myślisz?
Ktoś go jeszcze śledzi?
Nie mam pojęcia.
A, no to gość albo nie żyje, albo ma od groma znajomych. Widzisz, jego ślady są rozjeżdżone przez motory. Mnóstwo motorów.
Okej. Dawaj. Sprawdźmy to.
Ej, bez kitu chciałbym mieć taki skill tropiący jak Deacon.
Mówisz, że wychodzą, kiedy jest chłodniej?
Mówiłem. Zimno, śnieg, deszcz, nawet jak są chmury.
Nie ma co, znasz się na świrusach. Jak wrócimy do dowództwa, to pewnie kilka osób będzie chciało z tobą pogadać.
A może ja nie będę chciał z nimi gadać.
Pułkownik, o ile mu się spodobasz.
Jasne, jasne, już to chyba mówiłeś.
Wiesz, on bierze sprawę na poważnie. Po prostu nie chce ci robić nadziei.
Wszystko pięknie, ładnie, ale gościu, wypadałoby, żebyś może powiedział słów kilka na temat tego, skąd masz ten pierdolony pierścień.
Hej, mną się nie przejmuj. Hej, czekaj, słyszysz?
No, to chyba od strony obozu drwali, stamtąd.
Masz go może na mapie?
Mam.
To znaczy, że Vasquez też miał.
Chodź. Jeśli Vasquez tam jest, to jaka jest nasza strategia?
No, na pewno nie jest sam. Wiemy to po śladach. To jaka jest kara w bojówce za dezercję?
Śmierć przez powieszenie.
No to będzie śmierć przez...
To znaczy, że Vasquez nie podda się bez walki.
Będzie śmierć przez kulkę. Damy radę. Vasquez. Cip, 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 cip. O kurwa, dobrze jest. Grubo.
I co jest tutaj?
Ta, to on.
O, zdaje się, że powinniście lepiej prześwietlać rekrutów, bo koleś czuje się jak u siebie.
Poczekajmy tu. Wezwę posiłki.
Zabieraj te zasrane łapy!
O, <laughs> jaka wojownicza! I co myślicie? Jeszcze zobaczymy.
O, no nie.
Co?
Jakoś mam problem z dupkami, którzy krzywdzą bezbronne kobiety.
Wydałem rozkaz.
Rozkaz? A czy mam czerwoną opaskę? Jeszcze mi nie rozkazujesz. Robisz wszystko na swoje konto.
Czyli wyjaśnimy temat po swojemu. A nie ukrywam, że mi się to bardzo podoba, bo ja lubię robić rzeczy na własne konto. I mam totalną nadzieję zrealizować ten plan.
Okej. Idą. Dzięki.
No dobrze, trochę nie pykło, nie ukrywam. Ale przynajmniej sobie postrzelamy. -1, -1. Dobra, myślę, że to szybko, szybko pójdzie.
Dawaj, dawaj, dawaj!
A z prawej z flanki nikogo nie ma. Elegancko. Na prędkości tu nie ma czasu. Co ty kurwa nie powiesz, gościu? Elo?
Zbliża się ruchy! Niech płonie!
O kurwa. No i nie podobasz mi się. Uuu, siemano. Nie! Nope. W tym samym czasie do siebie strzeliliśmy. O mój Boże, co tu się dzieje? Dobra, to był kiepski pomysł. Kurwa! To, że mi nie rozkazujesz, nie znaczy, że masz mnie nie osłaniać. Co za typ.
O, super!
Bardzo źle, że się tu znalazłeś.
Czy to już wszyscy?
Na to wygląda.
Chodź, twoim człowiekiem.
Dobra, jak tam wejść teraz?
Vasquez, to nie jest mój człowiek. Już nie.
No to będzie moim człowiekiem. O mój... A, wow.
Hej, wow, cicho, cicho, nic ci nie... Chcę ci tylko pomóc.
Nie chcę twojej zasranej pomocy!
Okej. To ja się usunę na bok i...
O kurwa, to musiało boleć.
Nie podchodź do mnie, kurwa!
Zaczekaj, zaczekaj. Nie jesteśmy...
Ale go... Ją... Go! Ona.
Obchodzi, z kim jesteście!
Dobra, dobra.
O wow, ale go rozpierdoliła. Jak najbardziej chłop na to zasługiwał i zgadzam się z każdym uderzeniem noża.
Cholera, co to miało być?
Tak po prostu.
No wiesz, typowa dama w opałach.
A Vasquez?
Po nim. Na amen.
No raczej go już nie powiesisz.
Kapitanie Coli, zgłoście się.
<laughs> Ja
Tutaj Cory.
Jesteśmy. Kierujemy się drogą w stronę głównej bramy.
Tylko nie zajedź mi motocykla.
Utrzymać pozycję. Wracamy.
Jak mi zajedziesz sprzęgło, to...
A co z przeciwnikami?
Jakimi?
Zostali zneutralizowani. Utrzymajcie pozycję. Bez odbioru. Chodź.
Przynieśliśmy motory, kapitanie, żeby wam oszczędzić łażenie.
To wszystko, kapralu.
To jak mi poszło? Zdałem test?
Zdałeś?
No, spędziliśmy razem cały dzień. Pomyślałem, że to jakiś taki test.
Nie. Nie bawimy się w formalności. Ale jak widzisz, rekrutów mamy niestety nie najlepszych.
Ta.
Ale tak. Zdałeś.
Czyli elegancko.
To co? Do pułkownika?
Cały czas widzę ten pierścień. O!
Ta, pewnie. Czemu w sumie nie?
Mam tyle pytań bez odpowiedzi.
To gdzie wcześniej służyłeś, St. John? Zanim wszystko szlag trafił. Wiesz, jak wyglądają racje. Wiesz, jak dokonać rozpoznania pozycji wroga. Znasz wojskowe manewry taktyczne. Więc gdzie służyłeś? Marines? W armii?
Nie lubię o tym mówić, wiesz? W pierwszym roku tutaj miałem wrażenie, że każdy, kto nosił kiedyś mundur, miał na plecach wielki cel. Więc tak, byłem w armii. 10. Górska. Odsłużyłem całą turę w Afganistanie. A ty? Każdy, kto był w wojsku, ma specyficzną postawę. Nie ma jej żaden z twoich żołnierzy. Ale ty tak.
Mówiłem, masz dobre oko. Przez 10 lat byłem w lotnictwie, jako część SDP.
W Oregonie nie ma żadnych silosów rakietowych.
Wyobraź sobie, że byłem na wakacjach. Miałem szczęście.
SDP?
Zanim padła łączność satelitarna, co godzinę dostawałem raporty z całego kraju. Myślisz, że tu było kiepsko? Tereny na wschód od Mississippi zostały zajęte w 2 dni.
Znasz może te okolice?
Tak, dorastałem w mieście na północ stąd.
Co się z tym dymem dzieje?
Nazywa się Farewell, kojarzysz?
Nie. Ale to chyba dobra nazwa na miejsce na końcu świata.
<laughs> No, coś o tym wiem.
To może już tu kiedyś byłeś?
Tak, byłem. Kilka lat temu. Ja i połowica, znaczy żona. To był nasz miodowy miesiąc.
Masz fotkę? W sensie swojej żony. Nazywała się Kerry. Byliśmy 12 lat, kiedy... No mniejsze. To było dawno temu.
Dawno temu, powiadasz. Deacon chyba też był tutaj dawno temu. Ale tą dygresję zostawimy sobie, retrospekcję właściwie. Zostawimy sobie na następny odcinek.
Wiesz co? Coś myślę, że to znaczy wynocha.
A? O, nie, nie, to nas nie dotyczy.
Czemu? Bo nie umiemy czytać?
Nie, bo mamy to gdzieś.
Mów za siebie.
Panie przodem.
No dobra. Wiesz co? Ta cała sytuacja nie grzeszy galanterią.
Galanczym?
To znaczy... Racja. Tego ja się nauczę.
Chyba nigdy.
Przepraszam za tamto.
O mój Boże, szkoda, że nie widziałaś swojej miny.
Dobrze, słuchajcie, moi kochani.
Gdybym miał komórkę, na pewno zrobiłbym ci zdjęcie.
Ten dialog i wszystkie pozostałe kolejne elementy będziemy mogli zobaczyć w następnym odcinku.
Daj spokój, nie zaczynaj znowu.
Tymczasem dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego materiału.
Właśnie widać.
Mam nadzieję, że się podobało. I co? I znowu mamy spacer z Sarą. Bywajcie i możecie podziwiać Deacona, który jeszcze nie wyglądał jak najgorszy menel, tylko skubany nie chce spojrzeć w kamerę. God damn! Bez odbioru.
Hej, kapralu! Kapitan tu jest! Gotowe, sir.
Tylko pamiętać o znaczniku.
Tak jest.
Dobra, to wy wracajcie na Diamond Lake. Zgarnąć Taylora bodajże?
Tak jest.
Tak. Do pułkownika z nim. Będę 1800.